Elewacja wykonana z cegły podnosi walory estetyczne budynku oraz nadaje tradycyjny, elegancki i nieco rustykalny charakter. Aby osiągnąć efekt ceglanego muru na ocieplonej elewacji, konieczny jest szereg zabiegów w postaci żmudnego klejenia płytek, spoinowania czy odpowiedniego kotwienia termoizolacji. Aby tego uniknąć, a osiągnięty efekt nie był postrzegany tylko jako imitacja, prezentujemy alternatywną oraz prostą wykonawczo technologię efektu cegły Bolix Brick. Podstawowym wymaganiem jest system ociepleń z prawidłowo wykonaną warstwą kleju zbrojonego siatką z włókna szklanego. System należy zaprojektować tak, aby uwzględnić boniowanie o polach maksymalnych 3 na 6 metrów w celu zminimalizowania powstania naprężeń termicznych. W pierwszym etapie wykonujemy tynk podkładowy, który nada kolorystykę spoinie między cegłami. W tym celu do pojemnika z wcześniej odmierzoną ilością czystej chłodnej wody przesypujemy zawartość opakowania bolix TBR, dokładnie mieszając do osiągnięcia jednorodnej konsystencji. Po upływie 5 minut i ponownym przemieszaniu zaprawa jest gotowa do użycia. Bolix TBR nanosimy ciągłą warstwą o grubości 6-8 mm. Pomocne może być użycie pacy zębatej 12 na 12 mm, a następnie wyrównujemy gładką pacą, aby powierzchnia była możliwie gładka i równa. Tak przygotowany tynk podkładowy pozostawiamy do wstępnego związania. W warunkach optymalnych trwa to około godzinę, maksymalnie półtorej. Czas wysychania musi być odpowiednio dobrany do warunków atmosferycznych. Zbyt krótki czas wysychania nie pozwoli na nałożenie tynku wierzchniego bolix Brick Point bez uszkodzenia zaprawy podkładowej, natomiast zbyt długi czas utrudni wycinanie spoin. Tynk nadaje się do dalszej obróbki, jeśli już nie klei się do dłoni. W drugim etapie wykonujemy tynk wierzchni, którego kolorystyka odpowiadać będzie za odcień cegły. Do pojemnika z wcześniej odmierzoną ilością czystej chłodnej wody przesypujemy zawartość opakowania bolix Brick Point, dokładnie mieszając do osiągnięcia jednorodnej konsystencji. Po upływie 5 minut i ponownym przemieszaniu tynk jest gotowy do użycia. Tynk bolix Brick Point nanosimy za pomocą pacy stalowej, ciągłą, równą warstwą o grubości około 5 mm na wstępnie związaną, ale nie utwardzoną zaprawę podkładową bolix TBR. Tak przygotowany tynk wierzchni należy pozostawić do wstępnego związania. Opcjonalnie można nadać tynkowi nawierzchniowemu strukturalne wykończenie za pomocą wałka strukturalnego lub szczotki z twardym włosiwem. Wałka lub szczotki nie należy zwilżać wodą, ponieważ może to powodować miejscowe przebarwienia. Jeżeli tynk lepi się do wałka podczas modelowania, należy odczekać kilka minut. Zabieg modelowania niweluje również drobne nierówności powstałe po nałożeniu tynku pacą.
W końcowym etapie, zwykle po 1-2 godzinach po wstępnym związaniu tynku wierzchniowego bolix Brickpoint, należy zamarkować miejsca wycięcia spoin poziomych. W tym celu można użyć poziomnicy lub listwy z zaznaczonymi namiarami. Następnie wycinamy za pomocą skrobaka bolix RDF tynk wierzchni oraz jednocześnie tynk podkładowy do głębokości około 1-2 mm. Na większych powierzchniach zaleca się wycinać spoiny poziome z użyciem poziomnicy 2-3 metry długości oraz z pomocą drugiej osoby. Spoiny pionowe wycinamy uprzednio je oznaczając, zawsze wykonując to od dołu i od góry, nigdy w jednym kierunku. Tynk, który odpadł podczas wydrapywania, należy usunąć, nie nadaje się on do ponownego użycia. Po wycięciu spoin za pomocą szczotki z miękkim włosiwem lub pędzla ławkowca usuwamy powstałe zadziory i nierówności. Przy zastosowaniach zewnętrznych w celu zwiększenia hydrofobowości i trwałości układu tynków zaleca się zastosowanie silikonowego impregnatu bolix Big po odczekaniu około 10 do 14 dni. Preparat nakładamy na całą wyschniętą i związaną powierzchnię łącznie ze spoinami za pomocą pędzla ławkowca. Impregnujemy powierzchnię dwukrotnie metodą mokre na mokre, nie dopuszczając, aby pierwsza warstwa wyschła przed nałożeniem drugiej. Tak zabezpieczona powierzchnia wykazuje dużo wyższą odporność na warunki atmosferyczne.